Zacznijcie wargi nasze chwalić, Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać, cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Pała Ojcu Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie. niech Bóg w Trójcy Jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska królowo. Witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości. Pani na pomoc świata, śpiesz się, zbaw nas złości. Ciebie, Monarcha wieczny, od wieków swojemu, za Matkę obrał słowu jednorodzonemu. Przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przezroczyste. Ciebie oblubienice przyozdobił sobie. Bo przestępstwo Adama nie ma prawa w Tobie. Bo przestępstwo Adama nie ma prawa w Tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko. I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego. Pani wysłuchaj modlitwy nasze. A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz. I nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani Nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje i niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli. Co niechaj da ten któregoś Ty, Panno, porodziła. Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg, na wieki wieków. Amen. Pani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Amen. Przybądź nam miłościwa, Pani, ku pomocy. Wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy, Chwała ojcu synowi jego przedwiecznemu I równemu im w bóstwie duchowi świętemu. Jak była na początku i zawsze i jedyny na wieków słynie. Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy. Świata ochroniona, pierwej święta w żywocie, matki niż zrodzona. Tyś matką wszech żyjących, tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba. Tyś nad aniołami, ogromna czartu jesteś, w szyku obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny, bądź chrześcijan ucieczką. I port nieomylny. Sam ją stworzył w duchu święty, i wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich. Pani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Amen. Przybądź nam miłościwa, Pani, ku pomocy. A wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała ojcu synowi jego przedwiecznemu I równemu im w bóstwie duchowi świętemu Jak była na początku i zawsze i nie Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko przymierza tronie Salomona, tęczo wszechmocną ręką z pięknych farb złożona. Tyś krzak rzeszów boskim, ogniem gorejąca, tyś różczka aronowa, śliczny kwiat rodząca, brama rajska zamkniona, runo gedeona. Tyś niezwyciężonego, plastr miodu Samsona. Przystało, aby cię syn, tak zacny od winy, pierworodnej zachował i zmazy ewiny. Który ciebie za matkę, obierając sobie, chciałby przywara grzechu, nie powstała w tobie. Chciałby przywara grzechu, nie powstała w tobie. Ja mieszkam na wysokościach i tron mój w słupie obłoku. Pani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Ała ojcu synowi jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie duchowi świętemu jak była na początku i zawsze i nie niech Bóg w trójcy jedyny na wiek wieków słychać Witaj, Świątynio Boga, w Trójcy Jedynego, Tyś raj aniołów, pałac wstydu panińskiego. Pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodną, z mazą niedotkniona. Miasto Pańskie i brama na wschód wystawiona, wszelką śłaską jedyna, nowy pełniona, wszelką łaską jedyna, nowy pełniona jak lilia między cierniem. Tak, tak, przyjaciółka moja, między córkami adamowymi, Pani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Amen. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy a wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i Nie. Trójcy jedyny na bieg wieków słynie. Witaj miasto ucieczki, wieżą utwierdzona, Dawidowa basztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez Cię władza piekielnych mocarzów wstajała. O mężna białogłowo, Judy wojująca, od niewoli okrutnej, lud swój ratująca, Rachel ożywiciela Egiptu nosiła, nam zbawiciela świata, Maryja Powiła. Nam zbawiciela świata Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś przyjaciółko moja, a zna za pierworodna nigdy w tobie nie powstała. Pani wysłuchaj modlitwy nasze. A wołanie nasze niech do ciebie przyjdzie, błogosławmy Panu, Bogu chwało, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. A Bądź nam miłościwa Pani ku pomocy, A wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała ojcu synowi jego przedwiecznemu I równemu im w bóstwie duchowi świętemu. Jak była na początku, i zawsze, i nie Niech Bóg w Trójcy jedyny Na wiek wieków słynie. Witaj, światło z Gabaon, Coś zwycięstwo dało Z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało, aby człowiek spadł, Powstał wywyższony, Niewiele od aniołów Jest on umniejszony, Słońca tego promieni mi. Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota. Zorza światłem sieje, między cierniem Lilia Kruszy łeb smokowi, Piękna jak w pełni księżyc. Świeci człowiekowi, piękna jak w pełni księżyc. Świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. I jaką mgła okryłam wszystką ziemię. Ani wysłuchaj modlitwy nasze, a ja wołanie nasze mężu, niech do Ciebie, Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, bo Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Niech nas syn Twój o pani do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwa pani ku pomocy, a wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie niech Bóg w Trójcy Jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, matko szlachetna, w panieńskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, pani łaskawości. Niepokalana czystsza, niźli aniołowie. O prawej stronie Króla stoisz w złoto złotogłowie. O Rodzicielko łaski, nadziejo ogrzeszących. O jasna gwiazdo morska, o porcie tonących. Brama Rajska niemocnych, zdrowie w Twej obronie. Niech Boga oglądamy na Górnym Syjonie. Niech Boga oglądamy na Górnym Syjonie. Jako olej wylany, o Maryjo, imię Twoje. Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie. Pani wysłuchaj modlitwy nasze. A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwały. Dusze wiernych zmarłych Przez miłosierdzie Boże Niech odpoczywają w pokoju Amen, Amen. Z pokłonem Panno Święta Ofiaruję Tobie Te godzinki ku większej Czci Twej i ozdobie Prosząc byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. A przy śmierci nam słodką opiekunką była. Tać to różdżka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie postała. W poczęciu swoim, Panno, niepokalanaś była. Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny, godny Synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. 何 <Amen. S 2>